Ola, dzisiaj się spotkałyśmy, żeby porozmawiać o intensywnym kursie mediacji. Program, który już od wielu, kilkunastu lat jest w Polsce, w którym obydwie mamy przyjemność być e, trenerkami. E, Raz startuje raz w roku. W tym, w tej edycji startuje dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i trwa do września, więc jest naprawdę intensywny i taki, ja to lubię mówić, soczysty. I tak zastanawiam się, co to znaczy ta intensywność, bo i sam program, ale to, co jest dookoła niego, też jest intensywne, bo program to są trzy spotkania po cztery dni. I dodatkowo też mamy dużo praktyki pomiędzy.
Tak, i chyba ta intensywność, tak jak się zastanawiam, czym, skąd ona się bierze, to że te cztery dni zawsze są pełne, czyli jak się już spotykamy na sali szkoleniowej na cztery dni, to jest dużo, dużo informacji, dużo ćwiczeń, więc wręcz pamiętam te momenty, jak ty na sali mówisz, pamiętajcie, żeby po południu o siebie zadbać, nie? I że, że tak, że ta nauka, jak jest warsztatowa, no to dostają ludzie taki pakiet i ćwiczeń, i jak je robić, i wiedzy, a potem tak naprawdę no, te tygodnie pomiędzy zjazdami są wypełnione intensywnie ćwiczeniami, bo ćwiczy się zarówno w dwójkach, jak i w trójkach, więc tak można powiedzieć, że ta intensywność jest przez cały program, tylko innego rodzaju.
No właśnie, ja często, mój subiektywny sposób patrzenia na ten program, mówię, że jak się wykonuje te wszystkie praktyki i powtarza, i powtarza, i powtarza, i wyciąga wnioski, rozwija, dostaje feedback, to niemalże nie jest to możliwe, żeby na koniec nie umieć mediować. Zastanawiam się, co się na to składa. Na pewno ta ilość praktyki, nawet ostatnio miałam przyjemność spotkać się z jedną uczestniczką z tej edycji, ona mówi, nie mogę teraz rozmawiać, bo za chwilę mam moją trójkę i będziemy sobie mediować. I, i to naprawdę jest ważne, że to nie jest tylko te dni na sali z nami, tylko też te, te spotkania w dwójkach i trójkach i każdy ma szansę pomediować, pooglądać te swoje mediacje. Ale co jeszcze sprawia, że naprawdę według nas, bo nas jest trzy, żebyśmy od razu powiedziały, te, w tym programie trenerkami jest Ania Mills, Ola Gołaszewska i Asia Berendt, czyli ja. Co sprawia, że według nas taką jakość rozwoju kompetencji mediatora w duchu N V C daje?
A mi się, mi się tutaj historia trochę rzuca też tego programu, bo tak naprawdę program został stworzony przez Johna Kinyona i Ike'a Lassatera i mam wrażenie, że metodyka, którą włożyli, właśnie powoduje, że oni się przyglądali, co spowoduje, że ludzie się nauczą, co spowoduje, że ludzie po tym programie będą mogli wyjść i um, Od razu mediować, że będą się czuli też pewnie, że to nie chodzi tylko, że my im powiemy, że mogą mediować, tylko że oni będą mieli w sobie tą pewność, bo ileś razy to już zrobili. I że tak naprawdę no taki trochę ukłon w ich stronę, jak ułożyli to, że mnie się kojarzy to z takim montessoriańskim trochę podejściem, że jak jest, mam się nauczyć na przykład mediować dwie osoby, no bo nie tylko dwie osoby mediujemy na tym kursie, ale powiedzmy, no to oni to rozbili na kawałeczki, to jakie kawałki, jakie kolejne umiejętności są potrzebne, więc jakby jedna z, jeden z kluczy w tym programie to jest to, że są, jest skupienie na takich poszczególnych umiejętnościach, żeby one weszły w krew, powiedziałabym, więc to jest jeden kawałek pewnie z tej metodyki. I drugie to jest trochę też um, nie tylko skupienie na szczegółach, ale też właśnie odsuwanie tej kamery w dal, nie? Czyli cały proces. My umiemy już ileś szczegółów, no to się odsuwamy, robimy taki zoom i to teraz jak to wygląda w procesie i robimy jakiś większy kawałek, nie? I że to, to jak to jest ułożone, że to jest przeplatane, na koniec daje te, to, to, to poczucie kompetencji i rzeczywiście te umiejętności.
Mhm, tak, mi się bardzo to zoomowanie też podoba, o którym powiedziałeś, że od samego początku mamy już jasność, jak wygląda proces, a potem go wypełniamy szczegółami, a potem jeszcze sobie zmieniamy konteksty różnych mediacji, czy przechodzimy z dwóch osób na grupę i się doskonalimy w tym, że znając proces możemy już to zastosować w różnych kontekstach. To też warto podkreślić, że od samego początku uczestniczące osoby mediują. To nie jest tak, że czekamy, nie wiem, po iluś miesiącach. Mediacja się dzieje, no nie wiem, już chyba drugiego czy trzeciego dnia. I na pewno po pierwszym zjeździe już zaczynają swoją praktykę w dwójkach i w trójkach.
Tak?
Więc tam jest oczywiście wiedza, przykłady, wszystko mam nadzieję jasno wyjaśnione, ale potem jest naprawdę przekładanie tego na, na praktykę i też bardzo świadome, to mi się wydaje w tym programie, też zarządzanie informacją zwrotną, żeby ona nie była za duża od razu, jakaś przytłaczająca, że jest ten proces wdrażania się w intensywność czy dostawania informacji zwrotnej, czy nawet w intensywność niektórych ćwiczeń, że ze zjazdu na zjazd nieraz to samo ćwiczenie podkręcamy trochę, żeby było intensywniejsze, bo mamy większe kompetencje.
Tak, tak, to, to zdecydowanie wpływa, że, że dajemy szansę, żeby ten proces nauki się odbył, a nie przeładowujemy, że jest intensywnie, ale też wspólnie z uczestnikami. Może to też jest taka charakterystyczna cecha tego programu, że my zapraszamy ludzi też, żeby widząc swoją perspektywę i swoje możliwości, brali też tą odpowiedzialność, gdzie ta intensywność jest jeszcze służąca, pomagająca im się uczyć, żeby nie przekraczać tego, czyli jesteśmy, jest dużo intensywności, a jednocześnie jest też troska o to, żeby nie przekroczyć tego, żeby ta nauka mogła zachodzić.
No właśnie, to jest dla mnie bardzo ważne, bo to jest troszkę inaczej jak nieraz w takim systemie szkolnym, że idziemy huzia na juzia i się uczymy, a tutaj każdy jednak jest zaproszony do tego, żeby brać in-, odpowiedzialność za swój proces nauki, co nieraz jest trudne, jak wiemy, ale finalnie, y, pomaga się uczyć, a nie robić rzeczy, które niekoniecznie będą mogły wsiąkać w tym procesie nauki, bo będą na przykład za duże albo za nudne, albo jakieś nie to, co jest w danym momencie potrzebne. To też mi się wy-, e, wydaje ważne. Warto powiedzieć, że nieraz, nie, nie wiem, jak to będzie w tej edycji, ale o-, osoby powtarzają kurs.
Mm.
W pierwszych edycjach to nawet powtarzali dwa, trzy razy. Za każdym razem mm, no inaczej troszeczkę sobie praktykowali, dokładali też sobie e, kompetencji. Ja sama jestem taką osobą, która ten kurs na początku robiła kilka razy i bardzo mi to służyło, że najpierw się uczyłam całego procesu, a potem mogłam sobie już z takiego metapoziomu jeszcze świadomie nim zarządzać. I przyznam szczerze, ja idąc na kurs nie myślałam, że finalnie zostanę mediatorką. Ja bardziej chciałam się nauczyć jakiegoś podejścia do konfliktu, żeby móc wspierać moją rodzinę i takie rodzinne między rodzeństwem konflikty i okazało się, że ten proces mi tak właśnie przypasował w swojej strukturze i w takiej jasności, którą mi daje, co robić. Nie mówię, że to jest łatwe, ale jest jasność, co ja mam robić, za czym podążać w procesie, że się w tym bardzo odnalazłam. I to też jest w tym programie istotne, że z jednej strony mamy kompetencje, jak być mediatorem, mediatorką, a z drugiej strony jak sobie radzić w konfliktach, kiedy jestem jedną, tak, albo kiedy je widzę dookoła, bo tam są konkretne narzędzia do, do wspierania siebie też w tym.
W codziennym życiu. Może to jest też dobra okazja, żebyśmy powiedziały, kto właściwie się pojawia na tym kursie, dla kogo on jest, że tak jak ty powiedziałaś, nie? Że ty myślałaś o swoim życiu, żeby to wykorzystać w życiu i że właśnie takie osoby się pojawiają, że chcą, nie wiem, pogłębić znajomość porozumienia bez przemocy, albo bo chcą sobie, nawet nie znają porozumienia, ale chcą sobie jakoś um, radzić z konfliktami, inaczej przez nie przechodzić, um, wiedzieć, co mają zrobić, więc powiedziałabym takie osoby, które w codzienności chcą stosować, ale są też osoby z jakichś specyficznych grup też, prawda, że mamy osoby, które przychodzą na przykład ze szkół, no bo wiadomo, że tam te konflikty się pojawiają.
Mhm.
Mamy osoby, które są mediatorami i chcą po prostu konkretne mm, kompetencje z porozumienia bez przemocy jakoś sobie dołożyć. Mamy osoby, które w biznesie pracują, zarządzają zespołami. Nie wiem, co Asia jeszcze możesz powiedzieć.
Prawnicy jeszcze nieraz byli tak H R biznes partnerzy, bo byli i liderzy z organizacji, ale były też osoby związane z H R-ami, które planowały później procesy rozwiązywania konfliktów w organizacjach.
O, prawnicy, tak.
Tak więc bardzo
Pewnie nie wymienimy wszystkich, a, a jednocześnie to pokazuje, jak użyteczne są te umiejętności, które na tym kursie są, że można je dopasować do różnych swoich obszarów życia i jednocześnie, że to daje też możliwość, bo ludzie ćwiczą na przykładach na, podczas kursu, właśnie ćwiczyć też już w tych kontekstach, bo można sobie, można samemu zaproponować jakiś konkretny kontekst, czy że to jest konflikt z dziećmi, czy konflikt w rodzinie, czy konflikt w pracy, albo po prostu też no, często ludzie dobierają właśnie pod kątem tych grup, a czasami wręcz odwrotnie, bo chcą popróbować czegoś innego, więc ta różnorodność daje też e, możliwość ćwiczenia w różnych kontekstach e, tych mediacji.
tak mi jeszcze przyszli do głowy trenerzy, bo ja tak sobie myślę, że taką kluczową kompetencją, jak się prowadzi różnego rodzaju grupy, no to konflikt tam wcześniej czy później i tak będzie.
A.
To co my z tym zrobimy, że niekoniecznie trzeba być mediatorem, ale właśnie czy w klasie, czy na warsztatach chcę, żeby konflikt nie był dla mnie jakimś stresem, tylko coś konstruktywnego umieć z nim robić. Byli też psycholodzy i, i różne takie zawody pomocowe. Jak mówiłaś o różnorodności, to sobie jeszcze chciałam podkreślić, że na, to jest też dla nas ważne, że na modułach jesteśmy we dwie, czyli wspieramy grupę, też mamy różne doświadczenia, różne podejścia, uczymy tego samego programu, ale jednak troszkę inaczej, różne, różne jesteśmy, jak to ludzie bywają różni.
Hmm.
I to też często jest informacja od grupy, że właśnie fajnie, że się przeplatamy i że tutaj była jedna, potem czy jedna para trenerska, potem inna para trenerska i że to się jakoś zmienia, bo daje to taką i świeżość, i nowe, nowe spojrzenie z innej perspektywy i wymianę doświadczeń.
Hmm.
Na pewno bym jeszcze wspomniała, że to rusza faktycznie, tak jak mówiłam na początku, raz w roku i do końca grudnia jest niższa cena, więc jeśli to byłoby dla Was kuszące, dla osób, które oglądacie, no to proponujemy zapisać się przed końcem grudnia. Hmm, jeszcze mi jakaś... A, te swoje przykłady, Ola, jak mówiłaś. Bo to jest benefit, który trudno powiedzieć, ale on jednak też jest w tym kursie, że będzie się miał, bo kurs się tak nazywa oryginalnie Przemediuj swoje życie.
Tak.
I że tym efektem ubocznym, bardzo według mnie korzystnym, jest to, że różne nasze konflikty, czy z przeszłości, czy z przyszłości, czy obecne, my położymy, jak to mówimy w naszym żargonie, na krzesła, przepracujemy i dzięki temu będziemy mieli więcej jasności na przykład w środku, co, co jest dla nas ważne, co chcemy robić w realnych naszych sytuacjach.
I to bardzo często dzieje się właśnie nie, niekoniecznie nawet na samych tych czterech dniach, ale potem ta ilość ćwiczeń powoduje, że No, są potrzebne przykłady, więc jest dużo okazji, żeby się przyjrzeć temu, co mam w, w swoim życiu i może nie jest tak, że w tym momencie rozwiązuję ten konflikt, ale wiem, co zrobić. Wiem i nie dość, że ćwiczę swoje umiejętności, to jeszcze jakoś wspieram samą siebie w swoim życiu. Mi się skojarzyło, że teraz jedna trójka właśnie do mnie dostaje z tej ćwiczącej z aktualnego kursu es em esy. Czy masz jakieś przykłady? I ja mówię, ja chyba potrzebuję z wami porozmawiać, że możecie brać coś ze swojego życia i jakoś mi się to tak przypomniało, że oni myślą, że są chyba może jakieś konkretne przykłady. A to właśnie jest okazja, żeby też przyjrzeć się tym swoim wyzwaniom. Co ja mam jakąś trudność nawet z kimś porozmawiać i można to już potencjalnie włożyć na te krzesła, że to dodatkową, dodatkowo jest wsparcie w moich własnych, w życiu, w własnych sytuacjach.
W życiu. Ja pamiętam, że nie będę już mówiła szczegółów, ale że na pierwszej edycji kursu mediowałam no, kilka razy, albo nawet całkiem sporo razy ten sam wątek. To była jakaś trudna relacja, która cały czas wracała na różne sposoby, taka trochę dalsza, ale właśnie mająca na mnie impact. I normalnie pewnie bym się nie zajmowała nią, ale przez to, że uważnie z tą soczewką sobie mediacyjną oglądałam, to byłam bardzo zadowolona, bo byłam bardziej proaktywna w tej organizacji, w której to się działo, żeby, żeby być, nie wiem, w autentyczności, w spójności z tym, co jest dla mnie ważne.
Hmm.
No dobrze, to zapraszamy.
Tak, właśnie, że przede wszystkim to zapraszamy. Zapraszamy, żebyście dokładnie przeczytali na stronie Akademii N V C, co się składa, jakie jest na program, co, jakie są daty, jakie są ceny. No i zachęcamy do zapisów przed końcem roku, kiedy ta cena jest niższa, żeby razem z nami od marca zacząć przygodę.
A jeśli byście mieli jakieś pytania do programu, no to faktycznie tam są nasze też adresy i Ani też, i można nas pytać. To co? Czas przemediować dalej swoje życie i może się spotkamy na kursie mediacji.
Tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.